Dzień dobry, moi drodzy, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Ja jestem Natalia i jeśli jesteście na moim kanale jakimś trafem po raz pierwszy, to serdecznie Was zachęcam do kliknięcia oczywiście subskrybuj i do tego, żeby zostać ze mną na dłużej. A dzisiaj, moi drodzy, temat, w którym porozmawiam sobie o tym, co zrobić, żeby nie zatrzymywało nam się tyle wody w organizmie, ponieważ jest to problem, z którym boryka się naprawdę wiele kobiet, w szczególności w drugiej fazie cyklu, i dzisiaj opowiem Wam o tym, co zrobić, żeby takiego problemu nie mieć albo trochę go zminimalizować. Więc jeśli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie oglądajcie dalej. A teraz drogą takiej małej autoreklamy bardzo serdecznie Was zapraszam na naszą stronę internetową www.gymtelligent.pl. Tam trwa właśnie mega promocja z okazji naszej czwartej rocznicy ślubu. Minus 30% na wszystkie ebooki, które są dostępne na naszej stronie. A oprócz tego druga promocja, która dotyczy pakietu współpracy indywidualnej, to, że do każdego zakupionego w tym czasie, czyli do 21 września 23:59, do każdego zakupionego pakietu współpracy dostajecie kolejne 2 tygodnie gratis. My nie mamy jako takich promocji na pakiety współpracy, ponieważ każdej osobie poświęcamy tyle samo czasu i po prostu mamy tyle podopiecznych, że nie potrzebujemy, żeby te promocje były jakieś większe, ale z racji tego, że chcemy, żebyście świętowali właśnie takie większe wydarzenia w naszym życiu, jak właśnie między innymi rocznice czy urodziny firmy, to te promocje właśnie na pakiety współpracy w ten sposób wyglądają. A dodatkowo do końca września na naszej stronie są niższe właśnie ceny, ponieważ właśnie jesteśmy w trakcie przebudowy naszej strony internetowej, która się trochę przeciągnęła, to te ceny jeszcze są niższe. Na nowej stronie ceny będą ciutkę wyższe i pojawią się też nowe pakiety współpracy, z niektórych zrezygnowaliśmy, a inne będą całkowicie nowością. Więc jeśli chcecie załapać się na niższe ceny, to teraz jest najlepszy moment, żeby po prostu wykupić pakiet współpracy, a współpracę rozpocząć w dowolnym momencie, w którym tylko chcecie. Więcej szczegółów znajdziecie w pierwszym linku pod tym filmikiem, który oczywiście przypnę. A teraz, moi drodzy, zapraszam Was do oglądania filmiku na temat tego, co zrobić, żeby nie zatrzymywało nam się więcej wody w organizmie. A więc pierwsza podstawowa rzecz to jeśli czujecie, że w Waszym organizmie tej wody zatrzymuje się za dużo i po prostu to jest jakieś takie odchylenie od normy, od tego, co obserwujecie właśnie u Waszych jakichś rówieśników, u osób w podobnym wieku, Waszych koleżanek, kolegów, czujecie, że coś z Waszym organizmem jest nie tak, to warto to zbadać. Takich rzeczy jak takie nadmierne zatrzymywanie się wody w organizmie, czujecie się bardzo mocno opuchnięci, macie na przykład bardzo opuchnięte kostki, czy twarz i w ogóle na przykład uda, to warto to zbadać, bo to w najgorszym wypadku może świadczyć o jakiejś chorobie na przykład związanej z nerkami, albo z niewydolnością krążenia, czy problemami właśnie z jakimś układem hormonalnym i tak dalej, więc takich rzeczy nie warto bagatelizować i warto się tym zająć. Natomiast jeśli Wasze badania są ok i po prostu tej wody zatrzymuje się więcej, bo to jest normalne, że w trakcie naszego życia, zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn, tej wody zatrzymuje się więcej w niektórych momentach. I teraz Wam powiem o tym, jakie są przyczyny i od razu Wam opowiem, jak sobie możemy z tym poradzić. A więc pierwsza podstawowa rzecz to Świadomość, że u kobiet w drugiej fazie cyklu, czyli od połowy właśnie cyklu i tuż przed okresem, tej wody w naszym organizmie może zatrzymywać się więcej. I to jest zupełnie normalne zjawisko, które ma związek z tym, że te hormony po prostu się wahają raz w jedną, raz w drugą stronę i to normalne, że tej wody zatrzymuje nam się więcej. I ja zawsze dlatego też moim podopiecznym mówię, że w tej drugiej fazie cyklu, czyli tuż przed okresem, albo właśnie w tym piku, czyli w momencie, kiedy mamy owulację, czyli tak jakby w środku cyklu, tej wody może nam się zatrzymywać więcej i wtedy, jeśli nie potraficie sobie tego jakoś wytłumaczyć, nie potraficie do tej wagi, do tych obwodów podejść tak z dystansem i sobie wytłumaczyć tym, że właśnie to jest środek cyklu, a to jest tuż przed okresem, to lepiej się w tym momencie nie ważyć, bo te wyniki są w ogóle niemiarodajne, nic nam nie pokazują, a tylko jeśli takie właśnie piki wagi Was stresują, to po prostu może wpłynąć negatywnie na Wasze samopoczucie i też na Waszą taką motywację dalszą do dalszej pracy, do dalszego trenowania czy trzymania się diety czy jakichś planów, więc wtedy raczej się nie ważcie. Jeśli czujecie się rano opuchnięte, wstajecie, patrzycie w lusterko, że ta twarz jest taka, wiecie, bardziej opuchnięta, ten brzuch jest trochę bardziej opuchnięty i to jest właśnie w tej drugiej fazie cyklu albo tuż przed okresem, to nie ważcie wtedy i nie mierzcie, bo po prostu bez sensu się stresować. Ale to jest zupełnie normalne, każda z nas to ma, także to po prostu trzeba zaakceptować. Ale zaraz Wam powiem o niektórych rzeczach, które bardzo wiele kobiet również w tej drugiej fazie cyklu i tuż przed okresem robi, które potęgują właśnie to uczucie takiego opuchnięcia, takiego nabrzmiałego tego brzucha i tak dalej. I po prostu jeszcze tą retencję wody potęguje, więc tych rzeczy starajcie się po prostu nie robić. A więc pierwsza podstawowa rzecz to wiele osób, w szczególności kobiet, bo panowie też to robią, ale trochę na mniejszą skalę zauważyłam, to, że bardzo wiele kobiet w momencie, kiedy czuje, że tej wody nabiera trochę więcej, nagle zaczynają pić jeszcze mniej, bo myślą, że tej wody w organizmie zatrzyma im się jeszcze więcej, a jest w zupełności odwrotnie. Więc pamiętajcie o tym, żeby pić tak od 2,5 do 3 litrów płynów każdego dnia. I ja wiem, że to może się wydawać trochę dużo, natomiast pamiętajcie o tym, że w ten bilans tych płynów w ciągu dnia wchodzą nie tylko woda, ale również kawa, tak kawa nie odwadnia, herbata, różnego rodzaju napoje, picie, napoje zero, w szczególności Was do tego zachęcam, bo bez sensu wlewać w siebie jakieś kalorie, których i tak w ogóle nie poczujemy, ani nas nie nasycą. Różnego rodzaju właśnie soki, czy nawet zupy. Także płyny z każdego produktu, który gdzieś tam spożywamy, one wchodzą w tą pulę. Natomiast ja Was zawsze zachęcam do tego, żeby tą podstawę stanowiła woda. I wtedy, jeśli będziemy pić tej wody odpowiednio dużo, będziemy pić odpowiednio dużo tych płynów w ciągu dnia, to nasz organizm będzie wiedział, że dostaje cały czas te płyny, nie ograniczamy ich mu w żadnym stopniu i po prostu będzie na bieżąco usuwał tą wodę z naszego organizmu poprzez skórę, właśnie poprzez pot, czy właśnie wraz z moczem, więc absolutnie nie ograniczajcie picia płynów. Jeśli czujecie, że tej wody zatrzymuje Wam się trochę więcej, to jeśli ograniczycie spożywanie płynów, to się może okazać, że tej wody zatrzyma Wam się jeszcze więcej, niż gdybyście pili normalnie. Druga rzecz to to, że spożywanie nadmiernej ilości soli powoduje, że tej wody w organizmie zatrzymuje nam się więcej. Czyli różnego rodzaju Fast foody, frytki, chipsy, jakieś burgery, słone przekąski, pizza i tak dalej powodują, że tej wody w organizmie zatrzymuje nam się jeszcze więcej, bo mają dużo soli, a sól wiąże nam wodę. I bardzo często kobiety w tej drugiej fazie cyklu, czy tuż przed okresem, mają ochotę po prostu zjeść, jak to one mówią, konia z kopytami i zjeść jeszcze więcej. I najczęściej właśnie sięgają po takie słone przekąski, słone jakieś tam fast foody i tak dalej. I to powoduje, że oprócz tego, że mamy te zmiany hormonalne, te wahania właśnie hormonów, które zatrzymują nam więcej wody w organizmie, to jeszcze dodatkowo mamy tą retencję wody większą, spowodowaną nadmiernym spożyciem soli. Więc tego nie róbcie. Starajcie się, żeby tej soli po prostu była tak racjonalna ilość w Waszej diecie, bo sól jest nam potrzebna, ale maksymalna podaż soli to powinno być nie więcej niż 5 gramów w ciągu dnia. I to jest maks maksów, ponieważ nadmierna ilość soli w naszej diecie powoduje różnego rodzaju problemy zdrowotne, ale również może powodować różnego rodzaju nowotwory, więc tutaj z rozwagą zachęcam Was do tego, żeby racjonalnie podejść do tematu. Kolejną rzeczą, która powoduje nadmierne zatrzymywanie się wody w organizmie, to zbyt duża podaż węglowodanów. I tak, węglowodany są dobre. Węglowodany są dobrym paliwem dla naszego organizmu, dają nam energię na treningu i tak dalej. Natomiast pamiętajcie, że jeśli jecie jakąś ilość węglowodanów w ciągu dnia, to organizm Wasz jest do tego przyzwyczajony. I w momencie, kiedy nagle zrobicie nadwyżkę, dość sporą nadwyżkę tych węglowodanów, to organizm zatrzyma tej wody trochę więcej, ponieważ tak się mówi, że 1 gram węglowodanów gdzieś około wiąże 4 gramy wody, więc jeśli zjecie tych węglowodanów więcej, to następnego dnia na wadze możecie zobaczyć taki pik. Więc również w tej drugiej fazie cyklu i tuż przed okresem, dziewczyny, ja Was bardzo zachęcam do tego, żeby do tej ilości spożywanych kilokalorii, do tego, gdzie mamy jakieś tam zachcianki i tak dalej, podchodzić z rozwagą i z rozsądkiem, żeby też tych kilokalorii nie było za dużo, bo one w magiczny sposób nam nie znikną. Jeśli taki dzień pojawi się raz w miesiącu czy dwa razy w miesiącu, nic się nie stanie. Natomiast jeśli takich odstępstw od diety jest coraz więcej, to po prostu siłą rzeczy nie będziecie w deficycie, nie będziecie na redukcji i tych efektów nie będzie. Więc tutaj zachęcam do tego, żeby to wszystko zrobić z rozwagą i gdzieś tam sobie wyważyć, żeby przed tym okresem nie zjeść za dużo soli, nie zjeść za dużo właśnie produktów wysokowęglowodanowych i po prostu, żeby gdzieś tam znaleźć ten złoty środek, żeby był i wilk syty, i owca cała, i po prostu, żeby po takim jednym dniu, gdzie mamy ochotę na więcej właśnie przed okresem, no to żeby po prostu po takim jednym dniu wrócić dalej do trzymania się planów. Kolejną rzeczą, która również bardzo mocno wpływa na to, jak dużo wody nam się zatrzymuje w organizmie, jest alkohol. I ja wiem, że czasami wiele osób nie potrafi w ogóle z niego zrezygnować, co ja uważam, że jest najlepszą decyzją. Ja praktycznie w ogóle nie piję alkoholu, bardzo, bardzo rzadko, co mnie chyba z 2 razy w roku wypiję jakieś tam prosecco, czy jakąś lampkę wina i tak dalej, ale to by było na tyle. Ale alkohol zatrzymuje nam bardzo dużo wody w organizmie i dlatego następnego dnia możecie czuć się opuchnięte, takie z takim większym brzuchem i tak dalej. Więc zachęcam Was do tego, żeby ten alkohol ograniczyć, żeby to nie było tak, że pijecie po prostu co wieczór lampkę wina, albo że pijecie co weekend, przez sobotę, niedzielę i jeszcze piątek. Więc starajcie się tutaj z rozwagą podejść. Możecie również, jeśli lubicie na przykład smak takich alkoholów, no to spróbować jakichś tam napojów alkoholowych typu właśnie 0%. Ja uważam, że one smakiem całkiem przypominają te właśnie Prosecco na przykład, czy jakieś wino zero i tak dalej. Oczywiście najlepiej byłoby całkowicie zrezygnować z alkoholu, jeśli nie macie takiej potrzeby, to nie ma sensu go pić, ale od czasu do czasu wiadomo, wszystko jest dla ludzi. Natomiast alkohol również powoduje nadmierną retencję wody w naszym organizmie. Kolejną rzeczą, na którą wiele osób nie zwraca w ogóle uwagi, że może zatrzymywać wody w organizmie więcej, to brak odpowiedniej ilości jakościowego snu. Sen jest nam potrzebny. Odpowiednia dawka snu codziennie jest nam niesamowicie potrzebna do tego, żeby właściwie funkcjonować i również do tego, żeby nasz organizm nie miał tak wysoko podniesionego poziomu kortyzolu. Bo jeśli nie śpimy odpowiednio długo, jeśli nie śpimy odpowiednio głęboko, jeśli nasz sen jest płytki, nie jest jakościowy, to nasz organizm bardzo mocno wybija nam wysoko kortyzol, a zbyt wysoki poziom kortyzolu powoduje, że tej wody w naszym organizmie może nam się zatrzymywać jeszcze więcej. I często po takiej nieprzespanej nocy również z rana mamy ochotę zjeść więcej, ta nasza silna wola jest trochę uszczuplona i mamy ochotę zjeść wszystko, co jest pod ręką i może się zdarzyć tak, że po takiej jednej nieprzespanej nocy i zjemy więcej węglowodanów i soli, jakichś niezdrowych produktów i tak dalej i jeszcze będziemy niewyspani i następnego dnia po prostu obudzimy się jeszcze bardziej spuchnięci, z jeszcze większym takim nabrzmiałym brzuchem, jeszcze bardziej spuchniętą twarzą. Więc starajcie się zadbać o ten sen. Ja wiem, że czasem jest trudno, ale starajcie się w ciągu waszej doby jakoś tak te wasze obowiązki domowe, czy obowiązki związane z pracą, czy z rodziną i tak dalej, jakoś tak to ułożyć, żeby w miarę możliwości przespać w odpowiedni sposób te 7 czy 9 godzin, bo to Wam zagwarantuje, że tej wody w organizmie nie będzie zatrzymywać się tak dużo. I kolejną rzeczą, która również wpływa na to, że tej wody w organizmie zatrzymuje nam się więcej, to brak aktywności fizycznej. Czyli jeśli mamy taki typowy siedzący tryb życia, do tego pojawiają się często jakieś słone przekąski, bo gdzieś tam mamy dużo pracy i gdzieś tam na szybko coś zjemy, do tego pojawia się często nadmierna ilość węglowodanów, a gdy mamy też dużo pracy, no to pewnie też mniej śpimy i do tego jak dorzucimy brak aktywności fizycznej, to po prostu mamy zatrzymanie się wody w organizmie w kosmicznej ilości i po prostu będziemy czuć się źle, niefajnie, będziemy czuć się tacy ciężcy, więc zachęcam Was do tego, żeby nawet jeśli pracujecie bardzo, bardzo dużo, żeby sobie w trakcie dnia znaleźć to pół godziny na jakąkolwiek aktywność fizyczną, która sprawia Wam przyjemność. Niech to będzie nawet spacer, niech to będzie nawet przespacerowanie się co godzinę, co półtorej godziny po korytarzu w pracy. Niech to będzie, nie wiem, jakiś rower, rolki, może to być trening siłowy, może to być jakaś joga, cokolwiek, tylko żeby się to ciało rozruszać, bo wtedy ta limfa krąży po naszym organizmie, odprowadzając tą wodę z tkanek i też nie będziemy czuć się właśnie tacy ciężcy, nabrzmiali, nie będziemy mieć spuchniętego właśnie ciała, twarzy, nóg, kostek i tak dalej. Więc zwróćcie bardzo na to uwagę. I to, moi drodzy, byłoby na tyle. Mam nadzieję, że coś z tego filmiku wyciągnęliście dla siebie. Pamiętajcie, że wahania wagi, takie odchylenia od normy i zatrzymywanie się większej ilości wody w organizmie są zjawiskiem w zupełności normalnym i na różnych etapach życia. Oczywiście Występują. Dlatego pamiętajcie o tym, żeby się za bardzo tym nie frustrować, nie stresować, jeśli Wam to bardzo mocno przeszkadza. Sprawdźcie sobie wyniki badań, pójdźcie do lekarza i po prostu sprawdźcie, czy z Waszym zdrowiem wszystko jest ok, czy czasami to nie wynika właśnie z jakichś problemów z gospodarką wodno-elektrolitową, czy właśnie z problemów z hormonami, czy problemów właśnie z jakimś krążeniem, czy z nerkami. Jeśli macie to wszystko zweryfikowane i wszystko z Waszym zdrowiem jest ok, to na pewno zastosowanie tych wskazówek pomoże Wam z tym, żeby tej wody w Waszym organizmie zatrzymywało Wam się mniej. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy ten filmik był dla Was przydatny. Ja jak zwykle zapraszam Was na mojego Instagrama, tutaj Wam się wyświetli, tam jestem na co dzień, tam często robię Q&A, więc jeśli macie jakieś pytania w tym temacie lub innym, to serdecznie zapraszam Was właśnie tam, a my widzimy się za tydzień w niedzielę o godzinie 10:30. Ja się teraz z Wami już żegnam, do zobaczenia, pa pa!